Hello, hello, hello! Jakiś czas mnie nie było, wiem, ale wydarzyło się parę rzeczy w moim życiu, między innymi dostałam pracę i wyglądało to mniej więcej tak. No i w sumie to lubię jeszcze grać w Heroes 3.
Witamy na pokładzie!
Także siłą rzeczy odcinek trochę mi się przesunął w czasie, ale już jest. Wracając do naszego głównego tematu, bo pewnie was to nurtuje. Dlaczego nie lubię sklepów Społem? Otóż do samego sklepu nic nie mam. Sklep jak sklep, bardzo w porządku. Ale przez większość mojego życia żyłam w kłamstwie na temat sklepów Społem. Ogólnie tam, gdzie się wychowywałam, sklepów Społem no nie było. Były wszystkie inne sklepy, jakie możecie kojarzyć, Społem, a nie jednego, więc kojarzyłam je tylko z opowieści, z jakiejś historii, z przeszłości, z rodziny i tak dalej. I pierwszy raz z tymi sklepami tak na żywo spotkałam się dopiero na studiach. Więc co jest z nimi nie tak, zapytacie? Otóż w teorii nic, ale ja wiele razy, jak się okazywało, widywałam sklepy Społem, nie wiedząc, że to są sklepy Społem. Dlaczego? Bo ich logo nie wygląda jak Społem. Ja tam zawsze widziałam z angielskiego czytane footem. F-O-O-T-M. Ja nie wiem, kto wymyślił to logo. Uważam, że jest okropne. To znaczy, nie dobra, inaczej. Wizualnie jest w porządku, ale totalnie nie czytam w tym Społem. Ja tam widzę F na starcie. I nie wspominałabym w sumie nawet o tym, nie byłoby tego odcinka, gdyby nie to, że ostatnio rozmawiałam z koleżanką, która powiedziała mi, że ona też myślała podobnie, więc w końcu dowiedziałam się, że nie tylko ja czytałam tą nazwę inaczej i dowiedziałam się dopiero po wielu latach, że to właśnie jest sklep Społem. Ale to jest po prostu tak głęboko już zakorzenione w mojej głowie, że to jest footem, a nie Społem, że za każdym razem, jak przechodzę przez miasto i widzę Społem, to w mojej głowie są te dwa głosy i pierwszy zawsze mi mówi do ucha footem. I dopiero po chwili odzywa się ten drugi, który mówi: nie, nie, to jest Społem, to jest Społem, pamiętaj o tym. Także <laughs> całe życie żyłam w kłamstwie, myśląc, że to jest footem i teraz tak strasznie ciężko jest to wykorzenić. <laughs> Proszę, powiedzcie mi, że nie tylko ja i moja znajoma mamy problem z tą nazwą, bo po prostu <laughs> mieliście jakieś podobne historie związane z czymś, co zawsze wydawało wam się oczywiste, a tak naprawdę było czymś <laughs> zupełnie innym. Możecie się podzielić w komentarzu.